Witajcie! W tym odcinku zrobimy sobie zacną pajdę ze smalcem, ale nie kupimy ani smalcu, ani chleba. Zaczynajmy! Do smalcu będziesz potrzebować słoninę, podgardle, cebulę, do chleba zaś mąkę, wodę, cukier, sól, olej i drożdże. Zaczniemy od posiekania słoniny w taką drobną kostkę. Wytopią się z niej fajne skwarki. A jeśli podoba Ci się to, co robię, możesz mnie docenić i postawić mi wirtualną kawę. Link masz w opisie. Przerzuć ją do gara i ustaw niewielki płomień. Podobnie jak słoninę, pokrój teraz podgardle. I dodaj ją do słoniny. Niech to teraz na wolnym ogniu wszystko powoli się wytapia. Smalec ładnie się wytopił. Trzeba posiekać cebulę w drobną kostkę. I wrzuć ją do tego wywaru. Po chwili wyłącz ogień, żeby się nie spaliła. Teraz trzeba przerzucić do słoików. Ja zostawiłem swój na całą noc, więc muszę go odrobinę podgrzać. I ładuj do słoików. Słoiki jakiej wielkości chcesz. Taki smalec w lodówce może stać nawet miesiąc. No i trochę tego wyszło. Zakręć, ostudź i do lodówki. Tam dobrze sobie stężeje.
Teraz zrobimy chleb. Najprostszy jaki się da. Do ciepłej wody wsyp cukier, drożdże i łyżkę mąki. Wymieszaj to porządnie. Przykryj i zostaw na jakieś dziesięć minut. Wlej to do mąki. Dodaj olej i sól. Wymieszaj, wygnieć to dobrze. Przykryj i zostaw na jakąś godzinę. Blachę wysmaruj, a jakże smalcem. Znaczy możesz użyć innego tłuszczu. I wlej do niej to ciasto. Przykryj, niech jeszcze sobie podrośnie ze dwadzieścia minut. I wstaw do piekarnika nagrzanego na dwieście dwadzieścia stopni, grzanie góra-dół, na jakieś czterdzieści pięć minut. I zabieraj, wyjmij z foremki, niech ostygnie. I masz ten zacny chleb. Zobacz, jakie fajne pajdy. I ten smalec stężał porządnie. Zobacz, ile tu jest skwarków i tej cebuli. I posmaruj tym tą pajdę. Nałóż na nią jeszcze ogórka. To jest takie proste, a takie dobre. I może pomyślisz, że o banalny przepis, ale takie też trzeba pokazywać. Jeszcze tylko polub to wideo, zasubskrybuj mój kanał, jeśli tego nie robisz. Możesz mi postawić wirtualną kawę, link masz w opisie. I do następnego, hej!